dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dzisiaj, jak każdego dziesiątego dnia miesiąca, modliliśmy się w intencji ofiar smoleńskiej katastrofy, tych, którzy polegli pod Smoleńskiem. Najpierw w kościele seminaryjnym, a później tutaj, na placu Piłsudskiego. W kościele seminaryjnym byliśmy na mszy świętej. Tutaj na modlitwie byliśmy najpierw pod pomnikiem świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, prezydenta R P. Później przeszliśmy pod pomnik uczcić wszystkie ofiary. Niestety, jak każdego dziesiątego dnia miesiąca, są tutaj również hejterzy ruscy, którzy krzyczą, wrzeszczą, zagłuszają obchody. A dzisiaj po ataku dronów powinni zamilknąć. Niestety od lat wpisują się w narrację Putina, idą po sznurku Putina, idą po jego sznurku i krzyczą tak, jak on sobie tego życzy. Niestety, proszę Państwa, cały czas mamy Moskali, mamy potomków tych, którzy przyjechali tutaj na ruskich czołgach. Niestety tak jest każdego dziesiątego miesiąca. Wypada mieć nadzieję, że są to ich ostatnie miesiące tutaj. Niech sobie krzyczą w mieszkaniach, ale niech nie zakłócają obchod-, obchodów.